Wielu ludzi uważa, że grzeczność to właściwa droga. Że jeśli wystarczająco długo się uśmiechasz, przełykasz gorycz i dajesz wszystkim kredyt zaufania, sprawy same się ułożą. Kiedyś też tak myślałam. Nazywam się Małgorzata. Mam 34 lata. Uczę w pierwszej klasie podstawówki w Krakowie i byłam grzeczna aż do przesady. Tak grzeczna, że pozwalałam komuś wziąć ostatnie ciastko, które upiekłam, usiąść w moim ulubionym fotelu i zostawić brudne naczynia w zlewie, podczas gdy ja się uśmiechałam, mówiąc: nic nie szkodzi. Nie przejmuj się. Ale jest cienka granica między byciem miłym a byciem bez kręgosłupa. I nie widziałam jej, dopóki nie było za późno. Zaczęło się od telefonu o 22:47 w środowy wieczór. Leżałam w łóżku, skulona pod ciężką kołdrą, zmagając się z początkiem przeziębienia. Paweł, mój mąż od 7 lat, mył zęby, nucąc jakąś fałszywą melodię. Telefon zabrzęczał na szafce nocnej. Spojrzałam na ekran i zobaczyłam imię Karolina. Ścisnęło mnie w żołądku. Ona nigdy nie dzwoni, mruknęłam. Paweł wyjrzał z łazienki, wciąż ze szczoteczką w ustach. Pewnie przypadkiem wybrała twój numer. Ale nie. Zadzwoniła ponownie, tym razem Paweł odebrał. Jej głos był wysoki i spanikowany, na granicy histerii. Coś o pęknięciu rury, zwarciu elektrycznym, strażakach i wszystko śmierdzi spalonym plastikiem. Usiadłam, przyciskając zimną szklankę wody do ust, podczas gdy Paweł pocierał czoło i kiwał głową, słuchając szczegółów. Oczywiście. Przyjedź do nas, powiedział w końcu. Nie, nie martw się. To tylko na kilka nocy. Tylko na kilka nocy. To zdanie powinno mieć ostrzeżenie, zwłaszcza gdy dotyczy jego siostry. Karolina przyjechała godzinę później, ciągnąc walizkę z jednym zepsutym kółkiem i torbę, która wyglądała, jakby wypadła z jadącego samochodu. Policzki miała rozmazane tuszem i ten zmęczony, triumfalny wyraz, jakby świat rzucił jej kolejną piłkę, a ona już była w połowie drogi do zdobycia współczucia. Dzięki, że mogę się tu zatrzymać, pociągnęła nosem, przytulając Pawła dramatycznie. Ratujesz mi życie. Potem spojrzała na mnie. Przepraszam za nocny dramat, dodała, nie patrząc mi w oczy. Postaram się nie wchodzić w drogę. Skinęłam głową, już słysząc szept z tyłu głowy. Nie bądź niemiła. Miała ciężką noc. Urządziliśmy ją w pokoju gościnnym, właściwie w moim domowym biurze, z rozkładaną kanapą i półką pełną laminowanych planów lekcji i arkuszy z naklejkami. Nie spała. Słyszałam, jak chodzi, otwiera szuflady, włącza telewizor, a rano ręczniki dla gości, które położyłam, były mokre na podłodze w łazience, a mój ulubiony kubek zniknął. To był pierwszy dzień.
Czwartego dnia zaprosiła dwoje znajomych, śmiejąc się na tarasie, jakby to były wakacje. Wróciłam z pracy i zastałam moją lawendową świecę spaloną do końca, a ktoś zjadł zupę, którą przygotowałam na lunch następnego dnia. Paweł wzruszył ramionami. Pewnie nie zdawała sobie sprawy. Nie, zdawała sobie sprawę. Ale wiedziała też, że ujdzie jej to na sucho. Karolina zawsze miała tę umiejętność. Wchodzenia w przestrzenie, jakby była zaproszona. Ludzie brali to za urok. Obserwowałam, jak przewija się przez imprezy, współlokatorki ze studiów, 3 różne prace i 2 mieszkania, zawsze według tego samego wzoru. Siać chaos, grać ofiarę, pozwolić komuś innemu posprzątać bałagan. Kłóciliśmy się o nią z Pawłem w przeszłości. Cicho, mocno. Ale teraz byłam z nią zamknięta w moim domu, a on tego nie widział. Nie chcę jej bardziej denerwować, powiedział pewnego wieczoru, gdy poprosiłam, żeby przynajmniej po sobie sprzątała. Patrzyłam na niego. Musiałam jeść krakersy na kolację, Paweł. W lodówce nic nie zostało. Ona jest w kryzysie. Ja też. Zamrugał. Co? Poczułam to. Jak płaski był mój głos, jak krucha się stałam, próbując utrzymać wszystko razem. A potem, jakby życie miało przewrotne poczucie czasu, zachorowałam. Nie lekkie przeziębienie, prawdziwa choroba. Gorączka, dreszcze, nocne poty, głos jak żwir. Taka choroba, że wstanie z łóżka było jak brodzenie przez beton. Paweł musiał wyjechać na 3-dniową podróż do Warszawy. Pierwsza ważna prezentacja dla nowego klienta. Dasz radę, powiedział, głaszcząc moje czoło. Karolina będzie, gdybyś czegoś potrzebowała. Ironia prawie mnie zabiła. Pierwszego dnia zostałam w łóżku, pół śpiąc, pół majacząc. Słyszałam blender o 9 rano. Muzyka w salonie, drzwi wejściowe otwierające się i zamykające. W pewnym momencie dowlokłam się do kuchni po wodę i zobaczyłam Karolinę w moim swetrze, nalewającą mleko owsiane do szejka proteinowego. Och, powiedziała od niechcenia. Wstałaś. Blado wyglądasz. Mam gorączkę, wychrypiałam. Ojej, chcesz coś? Jej ton nie sugerował prawdziwej troski. Nie, tylko wodę. Wróciła do swojego smoothie, jakbym nic nie powiedziała. Tej nocy leżałam spocona w łóżku, z kurczami żołądka, łomoczącą głową, przez ściany dochodził śmiech, przynajmniej 2 inne głosy, huczał film. Ktoś otworzył paczkę chipsów i zostawił drzwi do korytarza szeroko otwarte. Byłam zbyt słaba, żeby cokolwiek zrobić poza przyciśnięciem poduszki do uszu.
Około północy usłyszałam swoje imię. Małgosia kompletnie padła, ktoś powiedział. Wygląda jak śmierć. Potem śmiech. Potem ktoś dodał: przynajmniej masz dom dla siebie. I wtedy coś we mnie pękło. Nie trzasnęło, pękło. Powolne, włoskowate pęknięcie wzdłuż kręgosłupa wszystkiego, co trzymałam razem. Rano gorączka sięgnęła 39 i jedności. Wiem, bo doczołgałam się do łazienki i sprawdziłam dwa razy. Skóra była jak papier ścierny. Każdy staw bolał. Napisałam do szkoły poprzedniego wieczoru, że biorę zwolnienie, ale nie dostałam odpowiedzi. Nie obchodziło mnie to. Leżałam w łóżku większość dnia, odpływając i wracając do przytomności, pijąc letnią wodę z używanego kubka na szafce nocnej. Karolina nie sprawdziła, jak się czuję, ani razu, ale słyszałam, jak śmieje się przez telefon, wściekle stuka w klawiaturę. W pewnym momencie przysięgam, że robiła przegląd zakupów online w salonie. Złapałam strzępki typu zasługuję na to i wreszcie wymieniam te tanie śmieci. Zasnęłam tylko po to, by obudzić mnie dźwięk powiadomienia z kamery przy drzwiach na moim telefonie. Otworzyłam aplikację. Dwie nieznane mi osoby stały na zewnątrz z kawami i torbą jedzenia na wynos. Sekundy później usłyszałam, jak drzwi się otwierają. Karolina ich wpuszcza. To był drugi dzień. Dzień, gdy zdałam sobie sprawę, że nie tylko czuję się jak u siebie. Ona mnie zastępuje. Tej nocy ból kręgosłupa nie pozwalał mi zasnąć, więc wstałam po kolejny środek przeciwbólowy z kuchni. Mieszkanie było ciemne, poza niebieskim blaskiem lampy w salonie. Moje kapcie cicho stąpały po korytarzu i prawie poślizgnęłam się na jednej z toreb Karoliny, niedbale rzuconej na podłogę. W kuchni był chaos. Dwa kieliszki po winie w zlewie, półpusta miska z sałatką na blacie, okruchy ciastek na wyspie. Moje oko złapało znajomą butelkę. Mój syrop z czarnego bzu prawie skończony. Ale dopiero gdy zobaczyłam iPada, zaparło mi dech. Był oparty o blat. Ekran wciąż świecił, prawdopodobnie zostawiony przez pomyłkę. Sięgnęłam, żeby go zablokować i zamarłam. Pisała do kogoś o imieniu Renata. Mam go dokładnie tam, gdzie chciałam. Jeszcze kilka dni i gotowe. Ona ledwo przytomna. Idealny timing. Wreszcie dobrze mieć brata znowu dla siebie. Zrobiło mi się zimno w dłoniach. Nigdy nie miała szans. Tylko pracuje, narzeka i ocenia. Robię to miejsce swoim. Może zostanę dłużej niż myślałam. Patrzyłam na ekran, aż zgasł.
Moje własne odbicie patrzyło z powrotem, blade i lepkie, oczy szkliste od gorączki i furii. Nie odblokowałam iPada. Nie musiałam. Widziałam dość. Powlokłam się z powrotem do sypialni, naciągnęłam kołdrę i leżałam w ciemności, wściekłość paląca bardziej niż gorączka. Coś się zmieniło. To nie chodziło już tylko o niegrzeczność czy przekraczanie granic. To było celowe, wykalkulowane. I nagle nie byłam już tylko chora. Miałam dość. Nie spałam dużo tej nocy, ale nie czułam się już bezsilna. Byłam wściekła, ostro, cicho, potężnie wściekła. Rano już robiłam w głowie listy. Wiedziałam, co muszę zrobić. I wiedziałam też lepiej niż konfrontować się z nią bezpośrednio. Jeszcze nie. Nikt nie wygrywa krzycząc przez drzwi, trzymając termometr. Zamiast tego otworzyłam laptopa. Powoli, ręce mi drżały. Ale nie tylko z choroby. Widzisz, zanim zostałam nauczycielką, spędziłam 2 lata jako asystentka prawna w organizacji praw lokatorów w centrum. To była ciężka robota, głównie badania, przygotowanie dokumentów, dużo skanowania. Ale pamiętałam wystarczająco. Wystarczająco, żeby wiedzieć, że prawo stanu małopolskiego chroni właścicieli domów przed długoterminowymi gośćmi zamieniającymi się w dzikich lokatorów. Wystarczająco, żeby wiedzieć, jak przygotować dokumentację. Wystarczająco, żeby wiedzieć, kiedy ktoś przekroczył prawną granicę. Wyciągnęłam stare pliki z zewnętrznego dysku. Szablony, listy kontrolne, pisma intencyjne. Miałam wszystko. I miałam coś lepszego. Dowód. Wysłałam sobie zrzuty ekranu wiadomości z iPada. Pobrałam nagrania z kamery przy drzwiach pokazujące gości przychodzących i wychodzących. Napisałam szczegółowy opis tygodnia z datami i godzinami oraz szczegółami. Hałas, goście, dostęp do mojej sypialni, zaginione przedmioty, znęcanie się słowne. Około południa zadzwoniłam do Bartka. Bartek był moim przełożonym w organizacji. Nie rozmawialiśmy od lat, ale łatwo znalazłam go na LinkedIn. Napisałam wiadomość. 10 minut później zadzwonił. Wow, dawno się nie słyszeliśmy. Cześć, Bartek. Tak, słuchaj, mam sytuację. To nie jest super pilne, ale skomplikowane. Wyjaśniłam, zachowując spokojny głos. Tylko fakty, bez emocji. Był cichy przez chwilę, potem powiedział: Miałem 2 podobne przypadki tylko w tym roku. Dobrze robisz, dokumentując wszystko. Możesz mi przesłać, co masz? Już przygotowałam skargę, powiedziałam, i wezwanie do zaprzestania działań. Bartek gwizdnął cicho. Wciąż to masz. Zaproponował, że przejrzy wszystko i skieruje mnie do kontaktu z pomocą prawną, jeśli sprawy się zaostrzą. Podziękowałam i rozłączyłam się. Poczułam się trochę silniejsza, wiedząc, że ktoś jest po mojej stronie.
Tego wieczoru Karolina wkroczyła do sypialni, gdy drzemałam, i rzuciła stos prania u stóp łóżka. Hej, możesz to wrzucić jutro? Kończą mi się ciuchy na siłownię. Patrzyłam na nią. Żartujesz? Wzruszyła ramionami. Ja bym to zrobiła, ale mam wcześniej spotkanie. Masz znajomych, ale nie możesz zrobić prania. Jej uśmiech lekko zamarł. Zajmowałam się wszystkim tutaj, gdy byłaś niedysponowana. To najmniej, co możesz zrobić. Usiadłam powoli. Każda kość w moim ciele protestowała. Zajmowałaś się tym miejscem, parsknęła. Znaczy, nie idealnie, ale Paweł docenia, jak się włączyłam. Jasne, powiedziałam płaskim głosem. Więc wyjaśnijmy coś. Nie jestem twoją służącą. Nie jestem twoją matką, a to nie jest twój dom. Karolina przekrzywiła głowę. Co to za nastawienie? Nie odpowiedziałam. Tylko na nią patrzyłam. Naprawdę patrzyłam. Nie była już spanikowana, bezbronna czy smutna. Wyglądała na zadowoloną, wygodnie. Nie odpowiedziała, tylko przewróciła oczami i wyszła z pokoju, a ja opadłam z powrotem, czując spokój pierwszy raz od dni. Paweł wracał jutro i byłam gotowa. Pociąg Pawła przyjechał około 11:10. Usłyszałam, jak drzwi wejściowe otwierają się tuż po południu, a potem zwykły szum kółek walizki i kluczy uderzających o ceramiczną miskę przy wejściu. Byłam w kuchni ubrana w leginsy i bluzę z kapturem, włosy związane, herbata w ręku, gorączka prawie minęła. Siły jeszcze nie wróciły, ale wystarczająco. Cześć, powiedział, uśmiechając się, gdy wszedł do kuchni. Stoisz? Ledwo, powiedziałam. Ale tak. Przeszedł przez kuchnię i pocałował mnie w czoło, potem rozejrzał się. Mieszkanie wygląda czysto. Karolina mówiła, że pomagała. Nie odpowiedziałam od razu, tylko patrzyłam na niego, pozwalając momentowi oddychać. Jej nie ma, powiedziałam w końcu. Poszła załatwić sprawy. Paweł skinął głową, upuszczając torbę przy schodach. Wspominała coś o zakupach. Upiłam herbaty. Jak poszła prezentacja? Dobrze. Chcą kontynuacji. Długie godziny, ale warto. Cieszę się, powiedziałam. Potem odstawiłam kubek. Musimy porozmawiać. Paweł uniósł brew. Okej. O czym? Podeszłam do stołu i wyciągnęłam teczkę. Wydrukowane maile, zdjęcia, oś czasu, zrzuty ekranu z kamery. Co to jest? Dokumentacja, powiedziałam spokojnie. Wszystkiego, co się działo, odkąd przyjechała. Nieautoryzowani goście, nocny hałas, znikające jedzenie, stosy prania, zamówienia online obciążające naszą wspólną kartę. Otworzył teczkę, przeglądając strony powoli, potem szybciej. Co do cholery! Nie powiedziałam ani słowa.
A te wiadomości? Skąd je masz? Zostawiła iPada odblokowanego. Przeczytał zrzut ekranu. Twarz mu zbladła. Mam go dokładnie tam, gdzie chciałam. Nigdy nie miała szans. Spojrzał na mnie wstrząśnięty. Małgo, to nie może być prawda. Ona by nie. Zrobiła to. Ciebie nie było. Byłam chora. W pełni to wykorzystała. Usiadł ciężko na krześle naprzeciwko mojego. Czekałam, pozwalając ciszy gęstnieć jak zupa zbyt długo gotowana. Czuję się jak idiota, powiedział w końcu. Nie odpowiedziałam. Nie wiedziałem, że było tak źle. Nie chciałeś wiedzieć. To trafiło. Lekko się wzdrygnął. Próbowałam ci powiedzieć, dodałam łagodniej. Tyle razy. Paweł potarł twarz obiema rękami. Co robimy? Przesunęłam kopertę przez stół. To formalne wezwanie do zaprzestania. Prawnie sformułowane, profesjonalnie sprawdzone. Daję jej 48 godzin na opuszczenie. Jeśli odmówi, eskalujemy i zostanie usunięta zgodnie z lokalnymi prawami eksmisji gości. Już rozmawiałam z Bartkiem. Otworzył usta. Zamknął. Mówisz poważnie? Bardzo. Drzwi się otworzyły. A wilk tu. Karolina weszła. Okulary przeciwsłoneczne na nosie, trzymając dwie torby z zakupami. Hej! Zawołała wesoło. Kupiłam łososia i świeże zioła na kolację. Och! Zamarła, gdy zobaczyła otwartą teczkę na stole. Wyrazy naszych twarzy. Paweł wstał. Jego postawa się zmieniła. Małgosia pokazała mi wszystko. Uśmiech Karoliny spadł z twarzy jak martwy liść. Nie. Co masz na myśli? Wiadomości, gości, pieniądze, wszystko. Jej głos się zaostrzył. Ona kłamie. Wstałam. Podeszłam powoli w jej stronę. Wystarczy. Nie, ty posłuchaj, powiedziałam, przerywając zimno i jasno. Wystarczy. Zamrugała zdezorientowana, jakby ktoś wyrwał jej scenariusz z rąk. Podałam jej kopertę. Masz 48 godzin na zabranie swoich rzeczy. Po tym czasie wymieniamy zamki, a jeśli choćby spróbujesz wejść ponownie, szeryf cię wyprowadzi. Paweł nic nie powiedział, ale mnie nie powstrzymał. Paweł, Karolina powiedziała, zwracając się do niego. Głos jej się załamał. Naprawdę pozwalasz jej mi to zrobić? Nie, powiedział. Sama to sobie zrobiłaś. To coś w niej złamało, twarz wykrzywiła się, nie ze smutku, ale z wściekłości. Zmieniłeś się, syknęła. Dorosłem, powiedział. Obróciła się na pięcie, tupnęła po schodach. Słyszałam, jak szuflady trzaskają, wieszaki skrobią. Paweł opadł z powrotem na krzesło. Przepraszam, powiedział, nie patrząc na mnie. Wiem. Powinienem był.
Nie, powiedziałam. Nie teraz. Skinął powoli głową. Chcesz, żebym też wyszedł? Przyjrzałam mu się. Ramiona zgarbione, wina prawdziwa. Jego milczenie zabolało, ale on nie był nią. Nie, powiedziałam w końcu, ale musimy odbudować. Skinął głową. Będę pracował nad tym. Uwierzę, jak zobaczę. Przez następne 2 dni dom był napięty. Karolina nie odzywała się do mnie. Trzaskała drzwiami. Zostawiała bałagan, o którym wiedziała, że zobaczę, ale pakowała się. Rano jej wyjazdu znalazłam notatkę w pokoju gościnnym. Krótką. Mam nadzieję, że jesteś szczęśliwa. Wygrałaś. Nie odpowiedziałam. Niektóre zwycięstwa nie potrzebują parad. 2 tygodnie później dostałam telefon z kancelarii prawnej, gdzie odbywałam staż podczas studiów. Asystentka poszła na urlop macierzyński i potrzebowali pomocy przy organizowaniu akt, pół etatu, elastyczne godziny. Powiedziałam tak. Paweł zaczął terapię sam. Żadnych wielkich oświadczeń, żadnych obietnic, tylko cotygodniowe przypomnienie w kalendarzu i ciche wrócę później. To nie było pojednanie. Jeszcze nie, ale to był początek. Pewnej soboty rano siedziałam przy stole z świeżą kawą, oceniając testy z ortografii. Słońce wlewało się przez okna. Żadnej muzyki, żadnego krzyczenia, żadnych toreb na podłodze, tylko cisza. Bezpieczna, uzdrawiająca, ciężko wypracowana cisza. Miesiąc później wpadłam na koleżankę z pracy, Agatę, która nic nie wiedziała o tym, co się stało. Przy kawie zapytała, czy w domu znowu jest dobrze. Uśmiechnęłam się, nie gorzko, nie sarkastycznie, tylko cicho. Jest lepiej i to moje. Uniosła brew. Co się zmieniło? Ja, powiedziałam i mówiłam poważnie.